Siemaneczko widzowie, witamy w pierwszym odcinku prawdziwego życia Brookhaven. Jest z nami pewna postać nazywająca się Travis Anderson i dzisiaj zaczynamy z tą postacią. Jesteśmy w domu, właśnie zamierzamy jeść śniadanie z ojcem. Tak jest, naszym ojcem jest Bob Anderson. Dobrze. Siema tata.
Cześć, synek, cześć. Masz śniadanko zrobione.
Stek na śniadanie?
No, sorki, nie mieliśmy nic innego.
Dobra. A co tam w pracy?
W pracy dobrze, jest szansa, że dostanę podwyżkę.
O kurde, a pojedziemy na jakieś wakacje gdziekolwiek, może na ryby?
Jest szansa, że w tym roku pojedziemy.
No to Sigma, tato, Sigma. Wiesz, co to w ogóle znaczy?
No, coś tam kojarzę.
<laughs> Dobra, ja lecę do szkółki.
Odwieź się.
Nie, przejdę się, bo tak, o, przejdę się.
Dobra, dobra.
Dobra, to tylko sobie... Zrobiłeś mi śniadanie do szkoły?
Tak, leżę w kuchni. Cześć.
Dobra, dzięki. Co miałeś na myśli, mówiąc kuchnia, bo nie mamy?
Właśnie to sprawdzam.
Dobra, no to biorę. O, kanapki, dzięki.
Spoko, spoko.
No i tym pięknym rozpoczęciem wyruszamy do szkoły razem z Travisem Andersonem. Siema!
Pa.
Tak jest, lecimy sobie. Kurde, jak tu pusto. Nie wiem. Nic nie jedzie? Dobra, szybko. <clears throat> Kurde, po jakiegoś batonika se chyba pójdę. No i mam nadzieję, że seria wam się podoba. No i że będziecie chcieli więcej. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Co żeś pan za jeden? Nie widziałem cię tu nigdy.
A myślisz, że ja ciebie widziałem, młody?
Bratku, jestem legendą tego miasta.
Jakbyś był legendą, to bym cię chociaż kojarzył.
No to zacznij, bo się przyda.
Ech, może cię zapamiętam.
Dzień dobry. A w sumie to kasa samoobsługowa, nieważne. Dobra, gotóweczka, gotówkomat. No i mamy chipsy. Lecimy do szkoły. Mike, siema!
O, siema!
Siema mordzio. Do szkoły idziesz, czy ci się dzisiaj nie chce?
No nie, do szkoły, do szkoły.
To dobrze. Chipsy kupiłem.
O.
Dobra, chodź, bo się chyba spóźnimy. <laughs> O kurde.
Dobra, dawaj szybko.
Dobra, luta. Co tam w ogóle u ciebie?
U mnie nawet spoko, nie? Starzy tam w końcu się odczepili trochę.
A to Gia, do czego się przyczepili?
No, o moje oceny.
Dużo rzeczy. O kurde.
I frekwencję.
<laughs> Jaką tam frekwencję masz?
Tam może z 50% mam przy dobrych wiatrach.
<laughs> No to nieźle.
No.
Plastyka teraz? Ty!
Co jest?
Przypomniało mi się coś.
Co?
Ale minus aura.
Jest sobota?
Tak.
Kur.
Dobra, spadamy stąd. To co, może na skatepark?
Dobra. Można iść.
To czekaj, to po BMX-a skoczę pod motel, dobra?
Spoko.
Kaczor?
Co?
Kaczor? Możesz nie klikać do mówienia jak...
Sorry, przez klawisze trwałe wywala. Próbuję to wyłączyć.
A, G, wytnę to, ale było słychać klawisze.
Sorry.
G, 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 tak na przyszłość. Luz. To i tak jest próbne. Dobra. Bierzemy BMX-a, no i ruszamy, widzowie. Ruszamy, ruszamy na skatepark do Majka. Miejmy nadzieję, że tam jest i że mnie nie wystawił. Wow, <laughs> o kurde, ledwo żem to wylądował. Mike, jesteś tu?
Już jadę.
Siema. Z powrotem.
Siema.
Masz coś do jedzenia, picia?
Mam picie, mam picie.
A co masz do picia?
Wodę, wodę.
A jaką? Święconą?
Nie.
<laughs> No lepiej nie. Dawaj po linie. Przejedziesz? Tylko dla hardkorów.
Przejadę, ja nie zrobię.
Hardcorem!
Jestem hardcorem.
Teraz ja.
Dobra.
S?
Kurde.
Oje, oje, o. <laughs> Baka.
Dobra, jeszcze Ała.
Mike!
Kurde, ała.
Mike! Czekaj, już tam do ciebie jadę, ja pierniczę, Mike!
Ała.
Mike, żyjesz? Mike!
A.
Żyjesz?
Żyję.
Na pewno? Na pewno?
Tak.
Poruszaj nogą. Przecież ty ledwo ją ruszasz. Nie, masz złamaną, na stówę.
Boli.
Czekaj, poszukam jakiegoś randoma, to może zadzwoni po karetkę, bo nie mam telefonu, kurde.
Dobra, dobra.
Albo pomoże, bo się zna. Czekaj, poczekaj tutaj sekundę. Proszę.
Dobra.
Tak, widzowie, się kończy, jak się nieostrożnie jeździ. To jest taka, niech to będzie taka przestroga dla...
Chyba że za darmo. Ty czekaj, bo tam jakiś bachor jest.
Dzień dobry, przepraszam. Mogą państwo pomóc?
A po co?
Potrzebuję pomocy, kolega złamał nogę. Szybko, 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 potrzebuję, potrzebuję, proszę, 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 proszę.
A to ty, a to ty! Gdzie on jest?
No, na skateparku leży, szybko, proszę.
Dobra, pomogę ci, chodź.
Nara, jazda, szybko.
Ty, a co wyście robili, że złamaliście nogę?
No ten debil stwierdził, że będzie jeździł po tych linach dla hardkorów i spadł.
No aha.
No, niezły jest. Ech.
Ty leży tam.
Hej, Majki, Majki, żyjesz?
Ała, moja twarz.
Majki! On się wykrwawia! Nie, Majki, nie odchodź!
Co ci się stało, ziomek?
Nie idź w stronę światła, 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 to jeszcze jesteś za młody.
A. A.
Nie, nie.
Kurde, nie mam telefonu, żeby zadzwonić.
Pomocy.
No kurde, nie wiem, potrzebujemy go na SOR, nie wiem, szybko daj, chodź tu w łapy. Czekaj.
A.
Kurde, ciężki jesteś.
Dobra, dacie radę go na SOR zabrać?
Da, damy rady, damy rady. Dzięki za pomoc, mordzio.
Dobra, nara.
Nara.
Kurde. Szybko, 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 Majki, żyjesz? Majki, komunikujesz? Majki! Majki!
Żyję!
Kurde, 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 szybko, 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 szybko!
Ach.
Uuu. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
A ja poproszę, o, kolega się wykrwawia, po prostu pomóc!
Dobra, bierz go tu, młody.
Dobra.
Ach.
Na łóżko z nim.
Zostawię go tutaj. Ja nie chcę tego widzieć. Dobra.
Dobrze.
Ach.
A to będzie długie? To będzie długie czy nie? Bo ja nie wiem, czy ja tu mogę czekać.
Pan poczeka tak z godzinę może.
Dobra. To zrobię to. No to co, widzowie? Majki czeka. No i po prostu poczekajmy razem z Majkim.
Młody, chodź tu.
Majki, Majki, Majki! Nie!
Siema.
Majki, ty kasti! Czemu się wywaliłeś za zero?
Spierdzielaj.
<laughs> Sam stwierdziłem. Panie doktorze, wyjdzie z tego?
Boli.
Znaczy no złamał se nogę i cóż, na twarzy lekkie uszkodzenia, ale to głównie zadrapania.
A to ten dzban ma takie, nie ma w ogóle mięśni, to że na kulach będzie na wózku inwalidzkim jeździł? Beka z ciebie. <laughs>
Mam złamaną nogę z przemieszczaniem.
Z przemieszczaniem to ty masz problem.
Z przemieszczeniem, ty. Zaraz ci dam.
A ja ci, <laughs> no, jak staniesz, to może sobie zobaczymy. <laughs>
Ja mam szybki pojazd, ja mam szybki pojazd. Dogonię cię.
Młodzieży, spokojnie tu.
Ale ja umiem parkour.
Młodzieży spokój.
Dobra, będziemy spokojni, żartujemy, my takie droczymy się,
No dobra, no dobra.
A więc jedno pytanie.
droczymy się. Ta.
Znaczy, mieszkamy w Ameryce.
No chyba.
Tak, te pieniądze trzeba zapłacić za to, nie wie pan.
Pieniążki, a ile? Mam 2 dorale, może być? Nie.
Po prostu powie.
Ale on nieletni jest, on jest nieletni.
Ej, ej, ej. Chyba trzeba jechać stąd.
No.
Chyba trzeba. Czekaj, weź mnie na barana, weź mnie na barana, szybko, szybko, szybko.
Proszę powiedzieć po prostu rodzicom.
Czy pani może powiedzieć jeszcze raz? Nie słyszę, nie słyszę.
Znaczy,
Jazda! <laughs> Kurde, Majki, szybciej. Majki, szybciej, gazu.
O!
<laughs> Ej, bo się teraz wywalimy. Ej, zostaw mi but.
nie zdążyłem mu gipsu położyć!
Mam gips w hotelażu.
Ale on... Mam... <laughs> Dobra, ale on się musi drzeć przez pół miasta. Czekaj.
O, tata chyba zostawił otwarte drzwi. Dobra, to poczekaj, ja tutaj poczekam na tatę, bo się umówiłem z nim na kolację. Kurde, dzięki za porażkę.
O kurde.
Nara, do jutra. Do jutra. O, jest, o, tata.
Jak tam synek, gdzie?
Dobrze. Mikey złamał nogę.
Co?
No, przypał był. Ale to już za nami, to co, żyjmy chwilą. Idziemy na obiecaną kolację do Burger Barna.
Dobra, dobra, jedziemy. Chodź. Ty gdzie?
No nie no, już chodź.
Jest.
A to co, idziemy na obiecaną kolację czy nie?
No tak, tak.
No to chodźmy. Swing low, sweet chariot. Ale się piosenki fajne nauczyłem na muzyce, no nie?
No.
Dobra, <clears throat> jest tu kto?
Dzień dobry, jak mógłbym wam pomóc?
Jakby mi wam pomóc. Dla mnie będzie big cheese, french fries i drink.
Dobrze. A dla pana?
Dla mnie będzie hamburger, french fries i drink.
Okej. Państwo poczekają jakieś 10 minut. Albo 5, zobaczymy. Oto numerek. Numer 5.
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy. To pan będzie wołał, pan będzie wołał.
Tak, będę wołał po numerku.
Dobra.
Chodź usiąść, mój synek.
Tata.
Tak?
A nagrasz mnie do piosenki takiej nowej? Będzie taki trend. Trzymaj. Nagrasz mnie?
Mogę, mogę.
Dobra, nagrywaj, nagrywaj. Makarena, makarena.
Dobra, dobra.
Makarena, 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 tarara.
Przepraszam, jakbym mógł się wtrącić. Proszę zejść z blatu.
A to jest na TikToka, TikTok. Panie.
Ale młody, nie, nie można tak.
Ale jak to? Tak, taki słynny raper tak zrobił.
Ale proszę zejść, albo będę wzywał ochronę.
No dobra.
No właśnie, złaź, synek.
Nawiązanie do... Nie, to nawiązanie do Malika. No dawaj, dawaj, siadaj tutaj. Co taki załamany jesteś?
Oj, synek, synek. To co wyrabia ten ding dong?
No, TikTok, TikTok.
A, kickbox. No dobra.
Numer 5.
O, pójdę, dobra.
O, tu masz.
Proszę, tutaj są jedzenie.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy.
Okej, wszystko jest dobrze.
Czekaj, tylko sobie jeszcze sprunka naleję.
Co?
Sprunka sobie naleję. Sprunka sobie naleję, czekaj. Sprunk. Takie.
Synek, ale nie lej, kiedy tam nic nie ma.
No. Dobra, dobra, tutaj robimy na duch czat robimy zdjęcie tylko. I pyk. Dobra, poszło.
W ogóle synek dostał ten awans, więc musi wybrać.
Panie!
Albo wakacje, albo ryby.
No.
Albo ryby co weekend.
Ryby co weekend, zawsze.
Dobra. Ale wakacje też może jakieś będą.
Dobra, dzięki.
To możemy jutro pojechać za ryby.
Ta, pojedziemy. O, Bob, siema!
O, właśnie, miałem do pana burmistrza sprawę.
No, tak, słucham.
Coś panu ci pomóc?
Proszę?
Czy coś ci panu pomóc?
Tak, poproszę z papierami.
Jezus Maria.
Z papierami potrzeba.
Widział pan, co pan tam zrobił?
Ja przecież nic nie zrobiłem.
Tamten samochód.
Ani nic nie widziałem, przepraszam, byłem chyba źle.
Prawie nas potrącił.
Jak jechał?
Prawie nas potrącił.
O kurde, no to nie widziałem, to chyba ślepy.
Nie, nie.
O kurde, ale szybko jedzie, ty, zatrzymaj się, ty tam!
Co za menda.
Dobra, no, dobra, chodź do urzędu. O, wracaj.
Majgrowca jeszcze.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Stój.
A czemu miałbym się zatrzymywać, przepraszam bardzo?
Panie, przekroczyłeś prędkość.
Jak ty tak szybko jedziesz?
Pokaż dowód, pokaż dowód.
Chyba nie będę pokazywał panu.
Jestem burmistrzem, mam prawo cię stąd wyeksmitować. Proszę pokazać.
No masz prawo. Ale nie w moim świecie.
Mam prawo. To twój świat? No chyba nie twój.
Chyba mój.
Czy ty jesteś świadom, co ty robisz?
Ja tu mam broń. Ja jestem świadom, ty chyba nie.
Ja? Jestem i to bardziej. Ej, czekaj, ej!
Ty jesteś tylko jakimś burmistrzem.
Halo, radio, jest tam ktoś? Proszę wezwać ochronę, mam piątkę na... Ja mam piątkę na tym. Dobra, zmiataj stąd, załóżmy, że tego nie widzieliśmy.
Stój.
Zmiataj stąd.
No.
No i cyk, mamy jego rejestrację, mamy jego wygląd, mamy jego wszystko.
Jeszcze się będziemy widzieli.
Tylko zgłosimy go do policji, pacą z pistoletem, ja nie mogę. <clears throat>
Taka podpowiedź, burmistrzu. To jest fejkowa rejestracja, idiotko.
I don't care. Przymknij się tam, mam sprawy urzędowe.
Dobra,
Dobra, szefie, gdzie te papiery mam robić?
no to trzymaj tutaj, masz jeden papier.
A, dobra.
To są finanse, podatki, proszę to dobrze obliczyć. I tutaj drugie o wniosek o wniesienie prawa o zakazie przestępczości i handlu bronią na terenie miasta.
Mhm. Dobrze, no.
Dobra. To ja jeszcze tutaj poburmistrzuję, ale chyba do chaty się będę zwijał, wiesz?
Spoko, spoko.
To jakbyś to ogarnął na jutro, dobra? Bob.
Będzie.
Dzięki, Bob.
Spoko.
No, zawsze mogę na ciebie polegać. Dobra, no to lecimy sobie. A, po drodze jeszcze na policję zerkniemy, podrzucimy zdjęcia. Dzień dobry, ja chciałbym zostawić zdjęcia auta, które do mnie mierzył i celował. Wszystko mam nagrane, okularki nie zawodzą. Proszę o zweryfikowanie i jak najszybciej sposób jego złapanie. Miałem farta, że uszłem z życiem, ale takich osób nie lubimy. Dobra? Dzięki. O, kolejny pacjent się zatrzymuje na zielonym. Ja pierniczę. Dobra, to trzeba spojrzeć na finanse. Jak wyglądają nasze finanse? Kurczę. Jak wyglądają nasze finanse? No dobrze, 128 tysięcy na moim koncie. Chyba dobrze. Chyba dobrze. Dobrze, moi drodzy widzowie. Dziękuję za oglądanie. Żegnamy was z Wiktorem Shade'em. Miejmy nadzieję, że się wam podoba. No i że będziecie chcieli więcej. Siema!